Pieniądze z okresu P R L są bardzo cennym nabytkiem. Pamięta je wiele osób, które miały okazję posługiwać się nimi na co dzień. Niewiele osób wie, że obecnie nawet dziesięciogroszowa moneta może być warta fortunę. Jeżeli taki egzemplarz znajduje się w Twoim domu, masz duże szczęście. Pieniądze z czasów P R L-u są warte o wiele więcej, niż mogłoby się wydawać wielu osobom. Szczęśliwcy, którzy znajdą taką monetę w swoim domu, mają duże szczęście. Obiegowe pieniądze z tych lat można sprzedać nawet za pięciocyfrową kwotę. Od dwa tysiące dwunastego roku monety zdrożały nawet o osiemdziesiąt procent. Cenne pieniądze z czasów P R L-u. Dostaniesz za nie fortunę. W najkorzystniejszej sytuacji znaleźlibyśmy się, znajdując w swoim domu pieniądze z czasów panowania Zygmunta Trzeciego Wazy, jednak nawet dziesięciogroszówka z okresu P R L może nam zapewnić solidny zastrzyk gotówki. Monety, które okażą się cenne, muszą wykazywać się konkretnymi cechami. Niektóre z nich będzie w stanie rozpoznać jedynie ekspert, ale istnieje kilka znaków szczególnych, na które możemy sami zwrócić uwagę. Przede wszystkim ważne jest, by zwrócić uwagę na stan zachowania. W przypadku monet obiegowych rzadkie są te o menniczym połysku. Jeśli uda nam się znaleźć jakieś egzemplarze, należy zwrócić uwagę na brak zarysowań, ale również inne detale. Czasami o wartości może przesądzić najdrobniejszy szczegół. Michał Niemczyk, prowadzący wiodący antykwariat numizmatyczny w Warszawie, przekazał, że nawet dziesięciogroszowa moneta pochodząca z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku bez znaku mennicy może kosztować obecnie od piętnastu do dwudziestu tysięcy złotych. Jest to najrzadsza moneta obiegowa P R L. Pięć lat temu kosztowała około siedem do ośmiu tysięcy złotych, obecnie te w najlepszym stanie są warte już kilkanaście tysięcy złotych.
dwa. Wideo, kuriozalny wypadek. Podwójne potrącenie na rondzie. Ucierpiała kobieta udzielająca pomocy. Trzy. Z jednej strony można powiedzieć, że to zarobek jedynie rzędu kilku tysięcy złotych, z drugiej, trudno wskazać na rynku lokatę, która w horyzoncie pięcioletnim niemal podwoi nasz wkład, skomentował Michał Niemczyk w rozmowie z Wirtualną Polską. Źródło: zdjęcie autorstwa Michała Niemczyka pochodzi z serwisu Wirtualna Polska, z artykułu pod tytułem dziesięciogroszówka z P R L warta dwadzieścia tysięcy złotych opracowanego przez Natalię Kurpiewską. Link H T T P S dwukropek slash slash finanse kropka w p kropka p l slash dziesięć groszowka Z P R L warta dwadzieścia, tysiąc Z L sześć pięć cztery dziewięć zero dwa zero pięć pięć trzy trzy osiem dwa pięć dziewięć dwa. Źródło: Wirtualna Polska.